Cześć, z tej strony Michał. Opowiem Wam dzisiaj w telegraficznym skrócie o swoich wrażeniach z zamkniętego pokazu gry Torment Tides of Numenera, na którym muve miało przyjemność być dzięki uprzejmości firmy Techland. Była herbatka, były ciasteczka, były soczki, ale to mało ważne, bo wszystkich i tak interesowało tylko to, aby na własne oczy przekonać się, jak prezentuje się najnowszy rpg, który hektolitrami czerpie pomysły z najlepszych klasyków, wprowadza własne rozwiązania i, co oczywiste, uważany jest za duchowego spadkobiercę gry Planescape Torment. Pierwsze, na co zwracamy uwagę, to legendarny głos Piotra Fronczewskiego, który bombarduje nas na samym początku gry i sprawia, że już czujemy się jak w domu.
Twoje wspomnienie zostaje gwałtownie przerwane. Ktoś na dole wskazuje na ciebie, a z jego rąk wystrzeliwuje ku tobie wielobarwna plątanina.
Polska lokalizacja zapowiada się smakowicie i będzie prawdopodobnie jedną z tych, którą zapamiętamy jako kawał dobrze zrobionej roboty. Kolejna rzecz to ściany tekstu, czyli ponad 1,5 miliona słów, ale to akurat atut, ponieważ nie oszukujmy się, w grach RPG jest to rzecz, którą tygrysy kochają najbardziej, czyli epicka, przekonująca historia, która zostaje w pamięci na długi czas. Na szczególną uwagę zasługuje system starć, który za każdym razem jest poprzedzony fazą kryzysu, czyli momentem, w którym możemy jeszcze uniknąć walki poprzez prowadzenie umiejętne dialogu i wpływanie na innych. Na przetestowanie gry dostałem 2 godziny. Do dyspozycji otrzymałem przygotowaną wcześniej drużynę, która, jak się okazało, kryje więcej tajemnic, niż można było się spodziewać. Każda z postaci była wyrazista, interesująca i w naturalny sposób nabierałem ochoty, aby porozmawiać z każdą z nich w celu poznania jej historii. I wierzcie mi lub nie, ale za każdym razem łapałem się za głowę, gdy poznawałem po kolei swoich towarzyszy, nie mówiąc już o samej lokacji, która, jak się okazało, była jednym wielkim żywym organizmem, w którym osiedliły się człekokształtne istoty. Tak, tak, świat Tormenta osadzony jest w świecie wybiegającym miliardy lat w przyszłość. To oznacza, że tak naprawdę możemy spodziewać się wszystkiego. Nie boję się również o sterowanie przy wykorzystaniu pada. Przetestowałem dodatkowo wersję PC z użyciem kontrolera od Xboxa 360 i wiecie co? Interakcja z grą z poziomu kanapy była po prostu cudowna. Interfejs jest elegancko zoptymalizowany pod kontrolery, więc wiem jedno, w Tormenta zamierzam grać tylko tak.
Powiem wam szczerze, żałuję, że pojawiłem się na pokazie, ponieważ nabrałem jeszcze większego apetytu na tę produkcję. A to oznacza nic więcej jak cierpienie starego gracza aż do 28 lutego, czyli do dnia, w którym gra będzie miała swoją premierę. Dajcie znać w komentarzach, czy materiał podobał wam się, czego oczekujecie po grze, a ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!